Drodzy Państwo, jeszcze
Dwudziesta trzecia seria spotkań P G N I G Superligi Piłkarek Ręcznych. Gościmy dzisiaj w Elblągu, gdzie E K S Start podejmować będzie K P R Gminę Kobierzyce. Na ten mecz zaprasza Państwa Marcin Muras. Spotkanie, którego faworytem wydaje się być zespół gości, który walczy o brązowy medal Mistrzostw Polski. Jeszcze raz Wołoszyk, jedna z bardziej doświadczonych zawodniczek w tym bardzo młodym zespole z Elbląga. Stapurewicz, Stapurewicz, jej akcja, jest pierwsze trafienie. No i szybko chciał odpowiedzieć K P R. No i udana akcja Wicik. Kopańska to druga strzelczyni zespołu, osiemdziesiąt pięć bramek. Pierwsza Wołoszyk, sto dziewięć, a teraz świetny rzut bieżny. Wołoszyk. Cygan teraz zaczyna na środku. Cygan urwała się obronie i zdobywa bramkę Katarzyna Cygan. Spodowska. Ważna z koła jest bramka. Wołoszyk i znowu wychodzi ważna. Wołoszyk trafia w słupek. Świetnie uruchomiony kontratak. I Janas po raz kolejny. Ale świetne podanie ważnej. Zobaczmy, to nawet nie ma pół metra przestrzeni Stapurewicz, ale teraz dobre dogranie do skrzydła. Jest trafienie Nikoli Owczarek. Cygan. Cygan, ale teraz zwiodła całą obronę. Wydawało się, że będzie odgrywać, a ona... Wołoszyk, Kopańska, Wołoszyk, Wołoszyk, rzut zbieżny i jest trafienie Joanny Wołoszyk. Tu Buklarewicz, Macedo, Tomczyk, dogranie do skrzydła, niedokładnie łapie tą piłkę Patrycja Kozioł. Jeszcze Buklarewicz trafia. Końcówka pierwszej połowy, czy jeszcze zdążą Kostuch, ale ten rzut nie zostanie zaliczony, a więc czternaście do dwunastu K P R prowadzi w Elblągu ze startem po pierwszych trzydziestu minutach. Druga połowa wydaje się, że będzie ciekawa. Ja zapraszam Państwa na nią po krótkiej przerwie. Stapurewicz, Wołoszyk, Wołoszyk jeszcze raz górą, Kowalczyk, Buklarewicz, Stapurewicz, Stapurewicz, sama jest trafienie i będą dwie minuty kary jeszcze. Chce się zrewanżować Cygan i robi to skutecznie i szósta bramka. No i teraz zatrzymana Kostuch, jeszcze szansa, dobija po swoim nieudanym rzucie Wiktoria Kostuch. Wołoszyk, Wołoszyk rzuca i trafia. Zła teraz Beata Kowalczyk na swe koleżanki, że nie było tam wyjścia w górę. Tomczyk, Buklarewicz. Buklarewicz.
No i zdobywa bramkę Małgorzata Buklarewicz, zaskakujący rzut. Kopańska. Stapurewicz, piłka do skrzydła, ale nie atakuje tutaj Owczarek. Stapurewicz, Stapurewicz, jest bramka. Despodowska, trudny rzut. No ale i tak nieźle rzuciła. Jakby zapomniały, że przegrywają dwoma bramkami, a nie jedną. Ta zmiana do ataku, ten brak decyzji w ataku w ogóle był bardzo słaby. Stapurewicz rzuca, nie trafia, a więc K P R Gmina Kobierzyce wygrywa dwoma bramkami i zrównuje się z Eurobudem J K S Jarosław punktami. Ciekawy mecz, Start miał swoje szanse, ale mimo wszystko wydaje się, że w drugiej połowie drużyna K P R-u kontrolowała przebieg wydarzeń. A jednak Zorica Despodowska, która tutaj skutecznie wykonywała rzuty karne. Myślę, że tym sugerowali się widzowie, którzy głosowali na tą zawodniczkę, a więc M V P spotkania Zorica Despodowska z Macedonii. Dzisiaj to wszystko. Dziękuję za uwagę. Marcin Muras. Do zobaczenia, do usłyszenia.